Dobry wieczór, witam serdecznie przede wszystkim mieszkańców, jak również włodarzy naszego miasta i radnych. Panie Przewodniczący, na początku miałbym prośbę, aby zostali tylko urzędnicy związani z ciepłem, ponieważ ściągnął Pan tutaj dyrektorów szkół, dyrektorów wszystkich jednostek, którzy zajmują tylko miejsca, a mieszkańcy nie mogą wejść na salę tutaj się wypowiedzieć. Także proszę, żeby urzędnicy, którzy są tutaj sztuczny tłum robią, opuścili tą salę, aby mieszkańcy mogli sobie usiąść, a nie stać na korytarzu i na dworze. O to bym poprosił.
Dziękuję bardzo. <clears throat> W punkcie drugim informacja prezydenta miasta Piotrkowa.
Wniosek formalny składam w takim wypadku, przepraszam, pan przewodniczący, przechodzi dyskusja. Wniosek formalny. Panie przewodniczący, składam wniosek formalny, aby zostali tylko na sali urzędnicy, którzy są związani z miejskim ciepłownictwem.
Bardzo proszę, pan radny Czajka.
Panie Przewodniczący, w związku z tym wnioskiem formalnym poprosiłbym o opinię, czy taki wniosek formalny w ogóle ma podstawę prawną, czy można go głosować, kto ma na, na sesji zostać, a kto ma być nieobecny.
Panie Czajka, tu nie ma utrudniania, bo to jest sesja nadzwyczajna dotycząca ciepłownictwa, dotycząca ciepłownictwa, panie przewodniczący, a nie ogólnie.
Proszę nie robić popisów. Proszę nie robić popisów. Bardzo proszę, pani mecenas. Proszę nie robić popisów.
To jest wniosek formalny i podlega przegłosowaniu.
To się zaraz okaże.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, dobry wieczór Państwu.
Proszę.
Chciałam tylko przypomnieć, że zgodnie z paragrafem siedemnastym ustęp trzeci statutu poza kolejnością udziela się głosu w sprawie zgłoszenia wniosku formalnego, a wnioski formalne mogą być w sprawach stwierdzenia kworum, zarządzenia głosowania imiennego, przestrzegania zas- zasad prowadzenia, przestrzegania zasad prowadzenia obrad, sprecyzowania poprawki lub wniosku poddawanego pod głosowanie, reasumpcji głosowania, zarządzenia przerwy, ograniczania czasu wystąpień, zamknięcia listy mówców, zmiany porządku obrad. I jeszcze cztery punkty, żaden z nich nie dotyczy przedmiotu, który pan radny podniósł.
Bardzo proszę, panie prezydencie, o wystąpienie.
Ja przepraszam, ale ja nadal podtrzymuję swój wniosek formalny i proszę o przegłosowanie tego wniosku.
A ja go odrzucam, no słyszał pan, tak? Nie ma, nie, proszę nie drążyć tematu.
Na jakiej podstawie pan odrzuca wniosek formalny? Nigdy nie było takiej sytuacji, żeby urzędnicy zajmowali miejsce dla mieszkańców.
Proszę pana, urzędnicy są tak samo mieszkańcami Piotrkowa.
Jacy urzędnicy? Niech zostaną urzędnicy związani z ciepłem, a pozostali dyrektorzy szkół i wszyscy urzędnicy pozostałych jednostek opuszczą salę.
Urzędnicy są tak samo mieszkańcami Piotrkowa. Mało tego, chcę panu powiedzieć, że ci urzędnicy, że ci urzędnicy urodzili się w Piotrkowie. W przeciwieństwie do innych.
Dobrze, niech opuszczą salę. Niech opuszczą salę po prostu, bo zajmują tylko miejsca mieszkańcom, którzy tu przyszli tłumnie i chcą wejść na salę.
Bardzo proszę. Bardzo proszę, panie prezydencie.
Przewodniczący, ja proszę o zabranie głosu w tym pierwszym punkcie.
To jest skandal, panie przewodniczący, dlaczego pan doprowadza miejsca, pan zajmuje mieszkańcom, żeby nie mogli wejść na salę.
Na nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Piotrkowie emocji nie brakowało, zarówno wśród radnych,
Chcę zadać pytanie.
Jak i wśród mieszkańców. Ci byli zbulwersowani, że nie wszyscy zmieścili się na salę obrad, mimo że w porządku sesji uwzględniono głos mieszkańców w sprawie wyższych opłat za ogrzewanie.
Dla nas nie ma miejsca, żebyśmy usiedli. A traktujecie nas jak zło niepotrzebne. Jak pan, proszę się odnieść do tego. W jaki sposób pan przygotował się na y, spotkanie z mieszkańcami?
A czy pani była zgłoszona do
Czy ja panią zapraszałem osobiście?